Dzięki temu budżet będzie miał mniej wydatków, a pracodawca będzie miał mniejsze koszty, tak jak pan mówi, na te dodatkowe opłaty na pracownika, a pracownik może podejmować prace sezonowe dużo elastyczniej, bo wtedy nie musi się przedzierać przez tą żmudną procedurę wielostopniowych działań związanych z zarejestrowaniem i wyrejestrowaniem systemu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu koledze premierowi, koledze europosłowi, marszałkowi, no i oczywiście kandydatowi na
Narodowej, polskiej i przez to ten krzyż ma szczególne znaczenie w naszej historii, to wokół tego typu symboli nie powinno być takiej politycznej bijatyki, bo sprawę, jeżeli byłaby pozytywnie nastawiona do tego szerzej środowisko polityczne, można bez żadnego problemu rozwiązać, bo można ten krzyż w dowolne miejsce przenieść czy pozostawić, przecież on tam też nic nie przeszkadza, więc tutaj robienie wokół tego całego tego kipiszu jest zupełnie niepotrzebne. I
A zachowanie Jarosława Kaczyńskiego nie dziwi pana trochę?
wie pan, ja patrzę na to jakby w dwóch przestrzeniach. Od strony politycznej może tak, może pan ma rację, natomiast z punktu widzenia osobistego to też rozumiem jego sytuację, bo śmierć brata i to brata bliźniaka myślę, że dla każdego byłaby wstrząsem, z którego czasami trudno się wychodzi i być może nigdy już nie otrząśnie się z tej traumy, bo to jest też specyficzna relacja. Ja pamiętam często właśnie ze spotkań z panem prezydentem, że nierzadko była właśnie taka sytuacja, że dzwoni telefon, o przepraszam, muszę porozmawiać z Jarkiem. I to są tego typu sytuacje, które sprawiają, że dzisiaj możemy na to patrzeć politycznie, ale tak po ludzku trzeba też to zrozumieć.
Chciałem zapytać jeszcze sytuacja w Sopocie. Okazuje się, że Jacek Karnowski będzie kandydatem Platformy Obywatelskiej prawdopodobnie na prezydenta Sopotu. Znowu pana zaskakuje taka decyzja, czy nie?
Wyroki, jak widać, w polityce są niezbadane. Ciekaw jestem, jakie będzie tu zdanie pana premiera Tuska, bo on był bardzo zaangażowany w relegowanie pana Karnowskiego z prezydenta Sopotu. Natomiast no, są różne paradoksy. Wspominałem tu na konwencji też o takim pomysłowym kandydacie, który się odwołuje do nazwy Hindenburg kandydując na prezydenta Zabrza. No to już jest przegięcie, myślę, że duże, bo to pokazuje, że te partie wielkiej kłótni prowokują specjalnie kłótnie, żeby robić awantury na każdym temacie, który się tylko da nakręcić. I w moim przekonaniu bardzo ważne jest, żeby w wyborach samorządowych te wszystkie teatralne i awanturnicze pomysły odrzucić i potrzebni są ludzie, którzy w naszym najbliższym otoczeniu, w gminie, w powiecie, w województwie będą dobrze gospodarowali.
A ta koalicja z Platformą Obywatelską wam pomoże czy zaszkodzi w wyborach samorządowych?
W wyborach samorządowych ta koalicja nie ma takiego przełożenia, bo oczywiście w wyborach wojewódzkich w 12 województwach jesteśmy wspólnie w koalicjach sejmikowych i chcielibyśmy to kontynuować. I są przesłanki, że ta kontynuacja będzie możliwa, bo udało się doprowadzić do takiego stabilnego i pożytecznego współpracowania, takiej współpracy w samorządach. To często bardzo ciekawej, bo mogę podać takie przykłady, gdzie Platforma na Śląsku na przykład zaproponowała współpracę z Lewicą także ta koalicja ma taki trójczłonowy wymiar, a z kolei w województwie świętokrzyskim od początku po wyborach marszałek jest z PSL-u, jest dwóch członków zarządu z Platformy i dwóch z PiS-u, a więc przy udziale PSL-u nawet te bardzo kłócące się partie mogą zachowywać się po ludzku.
Co boskie Bogu, a co cesarskie, to cesarzowi. Ale po kasę walą cesarze coraz to nowi. W ogonie długim, jeden za drugim, za kieszeń co chwilę rwie. Powiedz, co robić, mój dobry Boże, gdy cesarz za dużo chce. Gdzie się podziały nasze podatki? Gdzie się rozpłynął ten cały szmal? Pewnie jak zwykle, chociaż to przykre, pociągiem widmo odjechał w dal.